Erotyk komedyja. Shani.
Jestem pacyfistą.
Zostałem strollowany, no.
No, crewmate, muszę czat wyłączyć.
Teraz po wentach chodzę jako astronauta, no.
Kurwa, pobiegnę na lewo, najwyżej mnie odjebią. O nie, czekajcie. O nie, dobrze, dobrze, mogę powiedzieć co tutaj. Bo to jest upload danych, dobra, jest git. Ty, czekaj, co jest? Okej, to będzie źle wyglądało.
Yy, ogólnie, a co wyglądało dziwnie?
I czy jesteś w Medbayu?
Yy, nie.
Dobra.
Jestem w elektryku.
To y, kogo ciało znalazłaś?
elektryku. Ciemny. Patmas.
Dobra, to ja jestem przy ciele, ja jestem przy ciele Alan Q, skanowałem się, wybiegam ze skana, patrzę zwłoki, chcę zobaczyć, czy ktoś jest w pobliżu.
Ale nie nikogo. Serio?
I nagle leci leport, te, leport tego. I to są to w takim razie Alan Q zginął w Medbayu, jak ja się kurwa skanowałem.
A Patmas, a Patmas w elektry, elektryku.
Ale może ktoś to potwierdzić w sumie? Ale dobra, nie mówiłbyś tego, nieważne.
Mi się wydaje, że na pewno to nie może być komedia, bo przez cały czas prawie robiła asteroidy.
Tak.
Znaczy stała tam. Na pewno.
Tak, tak, a potem tylko światło.
Okej.
Może rączkę się trzymacie tam, na tych kamyczkach.
Czyli, czyli nie komedia. Kto jeszcze? Kto jeszcze robił te asteroidy? Kto, kogo widziałeś?
Ja robiłem ogólnie
Nie, cie, ciebie się nie pytam. Ciebie się nie pytam. Kome komedia. Z, z, z kim byłaś?
E, Boże, był Sarko, chyba był Sarko, wydaje mi się, że Sarko.
No.
Dobrze, i kto jeszcze? Bo ktoś mówił.
No i Fizowaty chyba był. tak?
Dobra, to mówcie kurwa, dobra.
Tak.
Fizowatej, komedia, Sarko nie.
Tak.
Fizowatego nie jestem pewna, Sarko na pewno widziałam.
Kezman?
A co z Kezmanem i i...
Ja jestem w dolnym, byłem w dolnym silniku i już powoli chciałem biec naprawić światło, ale byłem
Dobra, czyli mogę zabić. Twin Slavi?
Ja biegłem z dolnego silnika razem z Kezmanem i
Zgadza się.
No to też
wchodziłem do reaktora.
Dobra, ale czy- Ra razem
Razem z Kezmanem?
No, ale-
byliście, tak?
Tak.
Tak, że ja biegłem, ja biegłem do reaktora.
Znaczy, nie, że tak razem cały czas.
Ja bieg... No.
Widzieliśmy się po prostu. Tyle.
Widzieliśmy się, ja biegłem do reaktora na lewo i tyle.
Mógł zabić to Twin, nie?
Erotic?
Znaczy, nie mówię, że nie.
Oni robili, oni robili w małym, w tym, w dolnym silniku, kurwa, na starcie gry, to nie wiem.
No Twin tak trochę.
Ja byłem po...
Tak, bo ja często biegam na początku do elektryka, ale jak zauważyliście, jak jestem dobry, ale teraz nic nie było, to pobiegłem stamtąd po prostu. Zrobiłem zadanie, wybiegłem do dolnego.
Zacząłem questy robić po prawej, potem biegłem do elektryka dołem przez Sielce. No nie zdążyłem dobiec.
Byłeś na Silcach, tak? A ktoś go widział, jak był po prawej części?
A kto był w tym medbayu?
Warpu.
Remo.
Kogoś widziałeś?
Dobra, czyli to... Nie, no ale to muszą, to musicie być wy.
Myślałem, że to albo albo Kezman, ale no nie wiem, który.
Dobra, ja głosuję na Kezmana.
Kurwa, zmutowany byłem? Ja pierdolę. Dobra, to... Czyli jeżeli on był w, w Shieldsach, ktoś... Dobra, ja, ja to... Ja, ja guzik zaraz, ja używam guzik. E, przepraszam, ja byłem w ogóle zmutowany, jak chciałem coś powiedzieć. E, dobra, czy ktoś widział erotika w prawej części statku?
Dawaj.
Nie.
Nie.
A mnie tam nie było.
A ko kogo, co przebiegałeś przez kogoś, erotik?
Nie robiłem tego. W kafeterii na górze jedno zadanie i potem biegłem od razu na tego. Myślałem, że mam zadanie w weaponsach, ale nie miałem. Pobiegłem na dół, światło zgasło.
Okej.
Myślałem się, że nikomu się nie chciało dupy ruszyć do światła, bo wszyscy pobiegli na prawo. No, zropierdalałem.
A Slawi właśnie, gdzie ty biegłeś? W którą stronę?
W której części gry? Początku czy końcu?
Początek. Nie teraz.
W samym początku pobiegłem w dół sobie.
W dół? Ja ciebie nie widziałam, że biegłeś w dół.
Jak to nie?
No ja, ja lotę robiłam w dół.
No ja pobiegłem w dół.
No panowie, ktoś?
Potem pobiegłem do światła, zrobiłem sobie misję w świetle i poszedłem sobie do dolnego reaktora po lewej stronie.
Czyli mogłeś zajebać, dobrze.
Mhm. Czy mogłeś zabić i to...
A Ke Ke
Tak.
Okej.
Kezman, Kezman, jak, jak poszedłeś?
Mhm.
Ja? Ja na początku pobiegłem na dół.
Tak.
Jak zawsze kampiłem przy tym elektryku. Jakiś czas nic się nie działo, zrobiłem zadania jak czekając przy tym elektryku. No i pobiegłem do tego dolnego silnika lewego.
To dlaczego, dlaczego powiedzieliście, że się tylko raz minęliście, jak byliście cały czas ten sam ród?
No bo minęliśmy się w dolnym silniku.
No bo ja go na początku nie widziałem.
No jak to kurwa?
No ja tylko potem przy lewym silniku go widziałem.
Przecież zgasło światło.
No ale to... No nie naprawiliście światła kurwa razem w takim razie.
Nie, ja nie naprawiałem światła, mnie nie było przy naprawianiu światła.
A czemu nie naprawiliście światła, jak byliście obok światła?
No mówię,
Uciekli tam.
Już dawno wybiegliśmy.
że nie działo się nic i światło zgasło dopiero jak byłem już przy silniku.
Okej, ja mam, mogę się zapytać teraz ze światłem? Dlaczego, kto był przy świetle? Była chyba shini i był ktoś zielony. Nie wiem, czy erotic czy Kezman. Dlaczego żaden z
Nie.
Znaczy, ja przyszłam i było tylko ciało.
was nie zapaliło światło?
I to było przy wejściu dosłownie, więc...
Nie, nie, ja mówię teraz, w tej rundzie. Dlaczego żaden z was nie zapaliło światła?
No, to ja, to ja byłem teraz w tej rundzie.
No ja klikam to.
Na pewno nie byłeś ty, był ktoś zielony.
Nie, teraz ja byłem i ktoś mi przeszkadzał, więc stwierdziłem, że niech ta druga osoba naprawi.
No, a ty Kezman nie przeszkadzałeś, bo
Nie
Yy, przepraszam za
ja zrobiłam...
Kezman.
zebranie, ja skipuję na razie.
Znaczy to każdy, każdemu przeszkadza w
Ale
Znaczy ja po prostu
świetle.
Fizowaty powiedział, że było na światło, a to nie było.
potem odszedłem, bo nie mogłem naprawić, bo ktoś mi... Bo po prostu jak się nawzajem klika, to się sobie
Przyszłam pierwsza do światła. Mm.
Ale Fizowaty powiedział, że było na światłach, a to nie było.
przeszkadza nawzajem.
To chciałam zaznaczyć.
Dobra.
Chyba że ktoś z was go widział.
Albo erotic, albo Kezman i Slawi.
Trzy osoby podejrzane. Dobra, że całą tą grupę, że oni kurwa razem coś robią. Dlaczego oni po... Zobaczcie, to jest daleka droga, żebyś... Ale w sumie mogliby iść razem, jakby, jakby się to zgasło po prostu. Tak szczerze. O kurwa. Nie, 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 nie. Czemu oni są tutaj? Czemu oni są tutaj? Czemu oni są w silniku? I czemu on poszedł do silnika? Gdzie oni są teraz?
Gdzie było ciało?
No, na dole od elektryka i przebiegał przy mnie Sarko. I w ogóle się zdziwiłem, że nie zgłosił.
To prawda.
Mm.
Nie, ja już mogę...
Kezman był przy świetle też.
Przecież
Tak,
No, ja pier...
minęliśmy się!
i ja przed chwilą tu przybiegłem i ciała nie było.
Dosłownie, dosłownie cień widziałem, malutki cień widziałem twojego...
Dobra.
Ale co tak krzyczy?
No Sarko, przebiegasz centralnie przy mnie.
Ale mogę powiedzieć, bo nawet nie daliście, daliście mi dojść do słowa, bo komedia zaczęła mówić.
Nie, nie, nie. Powiem wam, powiem wam tak, nie, nie, nie.
E, może być...
Światło się zgasło.
Kurwa!
Światło zgasło.
Czemu ja nie mogę nic powiedzieć?
Okej.
Jak się zaraz wkurwię, dajcie mi zjeść precla.
Przepraszam.
Dobra, więc tak, biegnę po tym ciele i chciałem zobaczyć, czy Fizowaty był w elektryku, ponieważ byliśmy w trójkę w adminie. Ja, Remigiusz, Fizowaty. I chciałem zobaczyć ciało i chciałem pobiec dalej, zobaczyć, czy Fizowaty pobiegł do elektryka. Bo jeżeli tak, to oznaczało, że Fizowaty zajebał Remka, albo ktoś kompletnie losowy przebiegł z lewej, zabił Remka i pobiegł w prawo.
Ja pobiegłem w prawo na shieldy. Shieldsy.
What?
Jak światło było zgaszone?
Ej.
Ogólnie ja, za- ja widziałam wcześniej Slawiego, bo byłam w tam, jak był pierwszy chyba do naprawy, czy nie wiem, tam po prostu po, pobiegłam tam na początku, a potem on gdzieś się kierował w lewo No
Teraz ja?
Tak w lewo, jak do góry pobiegłem.
i...
I widzieliśmy się po prawej stronie, kiedy jeszcze spotkałem Erotika, pobiegłem sobie do góry na nawigacji, zrobiłem sobie misję w nawigacji.
O. Ale przecież ty byłeś elektry... w tym, elektryku byłeś.
Ale ja przebiegłem z elektryka już dawno na samym początku gry, po-, przebiegłem, poszedłem sobie na prawo zupełnie
A gdzie był Ero?
Mhm.
i spotkałem Erotyka, który był w, na, nie, to jest ten, komunikacjach. Potem ktoś prze, przy nas przebiegł, nie wiem kto to był, już nie pamiętam, ja sobie pobiegłem do góry.
To ja chyba właśnie.
No ja byłam z erotykiem na prawo cały czas.
I ja se po, i, no, a ja se, no to ja ciebie nie widziałem, ja widziałem tylko Erotyka i wtedy Fizowatego, który przy nas przebiegł
Okay.
No ja ciebie nie widziałam.
i pobiegłem sobie do nawigacji.
To jest, mogę coś powiedzieć teraz ja? To jest druga.
No, a wiesz, że w nawigacji ja jestem teraz?
To jest...
W tym momencie nie, ja już dawno przebiegłem do Upper Engine'u, bo miałem
No to teraz, teraz gdzie?
Ale proszę,
zatankowane.
Aha, no okej.
dajcie mi powiedzieć. To jest druga runda, gdzie Kezban kręci. W poprzedniej rundzie przy świetle był Shini, tak, i Shini mówiła, że ktoś jej przeszkadzał, a ja widziałam Kezbana tam. Teraz ja robiłam za światłem, Kezban był pod światłem, nie naprawił światła i jest ciało.
No nie naprawiałem, bo ty przy tym stałeś, nie chciałem znowu przeszkadzać.
Nie, nie, nie. Nie, jak, jak widziałeś, że ja naprawiałam?
O.
Jak ja cię, jak ja cię zobaczyłam.
No stałem na tobie i nie wchodziłem w zadanie.
Co się stało teraz?
Ej,
A.
Nikt nie zagłosował.
nie, nikt nie zagłosował.
Zagłosował.
Powiem tak. Dla mnie Kezban turbo stinky cheese, bo to jest druga runda, gdzie on przy świetle
Już nie,
No ale
mieliśmy nie gadać
kombinuje.
nie mówisz tak, głosowałem.
chyba już po...
Ja pierdolę. Fizdowaty kurwa się tłumaczy, że nie potrafi. Ten kurwa z prawej zawsze krzyczy.
Gdzie był ciało erotic? Tam po prawej?
Przybiegłaś do tego, do admina.
Co?
Skąd przybiegłaś do admina?
O kur... ja od razu chyba przybiegłam do... Nie, czekaj, gdzie ja przybiegłam? Ja chyba od razu... Ej, ja chyba przybiegłam od razu do admina, mi się wydaje. A, teraz mnie wziąłeś. Byłam chyba... Shini była, ale Shini nie żyje. No dobra. Shini była w adminie, tak? I ja byłam w adminie i ja patrzyłam na adminie. Były trzy osoby w storage'u, tak? I nagle się zrobiła tylko jedna. I chciałam zobaczyć, czy jest ciało w storage'u.
A gdzie?
Dlatego obok ciebie biegłam.
Reszta była.
Nie mam zielonego pojęcia.
Ja teraz biegłem do prawego stołu.
Nie wiem, czy Sarko mnie nie widział też w ogóle w adminie. Sarko, ty mnie nie widziałeś?
Widziałem cię z szyni. Ja pobiegłem sobie na śmieci.
Okej, to Sarko mnie widział. Okej, dziękuję. I ja wzięłam, po prostu patrzyłam na adminie, chciałam zobaczyć, gdzie są pary, bo wiedziałam, że ktoś zaraz kogoś odwali, zwłaszcza jak się alarm zobaczył. I sądziłam, że na storage'u ktoś kogoś zabił. I dlatego tak biegałam wokół storage'a, widziałeś mnie, erotic, bo szukałam ciała.
No przestań gadać, kurwa.
Znaczy, za bardzo nie rozumiem, czemu jak jest alarm, to ty stoisz na adminie.
Bo sądziłam, że ktoś naprawi i wiedziałam, że ktoś kogoś odwali, więc sprawdziłam, w których pokojach były dwójki, przynajmniej dwójki, tak? I zobaczyłam, że na storage'u były trzy osoby i byłam przekonana, że ktoś na storage'u zostanie odwalony. Wiem, że to nie ty, erotic, tak? Bo wbiegłeś do admina po mnie i biegłeś raczej od góry, tak mi się wydaje.
Skąd to wiesz?
Nie jestem pewna Sarko, tak? Bo to musiał być świeży kill, patrzyłam na adminie.
Mhm.
To był Kezman i Twin Slave.
No, ja biegłem od...
Moim zdaniem, jak mi Kezman już śmierdział i Shini nie zdążyła potwierdzić,
Ja właśnie nie wiem, czemu ty na mnie najechałaś wcześniej i dlatego mi śmierdzi.
a ja nie wiem, tam bardzo dobrze.
Ja pierdolę, mnie to denerwuje, nie, daję trzeba tak
W
Do, dobra, wiem,
więcej czasu.
pierwszej rundzie, nie mam, trzydzieści sekund, przestań mi przerywać, przestań mi przerywać, bo mam trzydzieści
ale nie wiem, czemu tak na mnie najechałaś, jak byłem na tobie.
Ale się wkurwiam.
sekund. W pierwszej rundzie był, był Shini pod światłami, tak?
Gadasz już dwie minuty.
I e, Shini mówiła, że ktoś jej przeszkadzał. W drugiej rundzie ja byłam za światłami, Kezman światło nie naprawiał i ktoś zabił Remka pod światłami. Jak dla mnie jest Kezman i ja, ja na Kezmana głosuję.
Ale Pat jeszcze nie żyje. Ale Pat jeszcze nie żyje przecież.
Ja na ciebie. Ja na komedyję.
Ja też.
Nie wiem. Kręci.
Pat umarł w pierwszej czy
Nie wiem.
Przecież dwa zgony są teraz.
Dobra, G G, kurwa, F F tej gry, a się wkurwiam. Tylko jak Sarko kurwa nie głosuje. Co oni kurwa nic nie mówią, nie potrafią nic powiedzieć. On się denerwuje teraz, naprawdę, denerwuje się w chuj. Jezu, zjebali. Dobra, mają szansę.
Okej. Ja powiedziałam, że Kezman i Kezman i Twin głosują na mnie. Od razu.
No bo dla mnie to ty jesteś impem, no nie wiem, kręcisz cały czas.
Na mnie najeżdżają. A Erotic, a Erotic powiedział, że uważa, że to Kezman i Twin.
Słuchaj, ostatnia, widzisz trzy ostatnie osoby. Że niby ktoś jest czy coś.
Sarko mnie widział.
Następnie, daj mi coś powiedzieć, daj mi coś powiedzieć. Widzisz trzy osoby. Nie żyją nagle dwie. No to sorry bardzo.
Okej. Erotic powiedział, że uważa, że to ty i Kezman i tylko ty i Kezman głosujecie na mnie. Kezman, dwie dziwne bardzo sytuacje pod światłami. Sarko widział mnie z Shini w adminie, Shini wybiegła przede mną. Nie wiem, czy Sarko to może potwierdzić, tak? Bo patrzyłam się.
Nie.
Nie, okej, nieważne, no to nie wiem, możecie ostrzelić, musicie ostrzelić albo mnie, albo Kezmana. Powiem tak, ostrzelcie mnie albo Kezmana, przy czym bardzo was proszę, żeby Kezmana. I jeśli odstrzelimy Kezmana, to następnego Twina, bo tylko ich dwójka głosowała na mnie. A Kezman, od, już tak ty, tyle rund mówię, że Kezman z tym światłem kręcił. Shini też mówiła, że on jej światłem przeszkadzał, tak?
Nie.
I teraz Shini nie żyje.
Ale jaki miałbym cel, żeby ci przeszkadzać? Po prostu chciałem to
Ale się
Nie przeszkadzał.
naprawić, a jak trzy osoby naraz
wkurwiam!
Tak.
chcą naprawić, to logiczne to jest, że same sobie nawzajem przeszkadzają i od tego odszedłem po prostu i ty to zrobiłaś.
Erotic powiedział, że Kezman to ich dwójka na mnie głosuje i próbuje na mnie zrzucić.
Nie. Sorry. Je, nie żyją po pierwsze dwie osoby. Nie mówiłaś w ogóle o jednej osobie zupełnie, że nie umarła.
Tylko się skupiliście na tym, żeby Kezmana teraz utopić. Równie dobrze, dobra, a wzięłaś pod uwagę, a wzięłaś pod uwagę to, że to Ero znajduje ciało?
Bo ja Kezmana od trzech rund mówię.
To Ero znalazł ciało w poprzedniej rundzie? Kto znalazł?
Ja widziałam Eru wcześniej na adminie i nie sądzę, żeby miał taką szansę, bo on chyba zrobił to samo co ja, sprawdzał storage.
Ale wiesz co on robił, a wiesz co robił na sto procent w następnej rundzie? Czy w następnej części swojej tych działań?
No i tak, decyzja będzie należała do Ero i do Sarko, bo ja już zagłosowałam na Kezmana, tak? Proszę was, zagłos- wywa- wywalmy Kezmana i jeśli nie przegramy rundy, bo to nie będzie dwa na dwa, to potem na Slavey, bo tylko oni dwa i na.
O. Dobra już, kurwa.
No.
Przez dziesięć minut pierdolicie non stop w kółko.
No.
E, uważasz, że jest dwóch, dwóch jest chyba imposterów, nie?
No to niech będzie Kezman, no trudno.
Podobno dwa trupy były teraz, więc...
Dlaczego teraz na mnie Twin najeżdżasz? Nie rozumiem tego.
No nie wiem, no bo Komodyja, skoro Komodyja tak mówi, no to trudno.
I głosuj na Kezmana.
Co co odjebało? <laughs> Co zrobił Twin? Shani Komody. Erotyk komedyja. Shani. A, kurwa, nie, to nie mogę. G G. Dobra, jest.
Okej, na naszych oczach zabił Twin. Widziałeś to, prawda?
Aj, nie zdążyłem.
Oczywiście, że tak.
Okay, dziękuję. Ja pierdykam.
Ty, Sarko, ty jakiś autystyczny jesteś w tej grze? Że ty, że ty nic nie mówisz?
Co?
Ja
Ale
Ja myślałem, że można
proponuję...
co mówić?
się najpierw pozamykać.
Głosuj, Sarko, skończmy to.
Za rzadko jestem impem.
Ja proponuję, dajmy więcej czasu, jak gramy z komedyją na Wołta, bo to kurwa nie starczy.
No tak, ale, ale, ale to nie, kwestia jest taka, że ty, kurwa, komedyja mówi w kółko to samo i Twinstawi też mówi w kółko to samo.
Co?
Ej, słuchajcie, na początku się wam sprzedali, bo nie dość, że jeden ki był w elektryku, drugi był w medbayu, oni we
Ja byłam pewna, bo to samo.
Tak.
dwóch byli po lewej stronie, jeden się zwentował do tego, do medbaya i wy w ogóle nie, nie zorientowaliście się, że tylko, tylko tam był Remek i druga osoba. I skoro Remek nie żyje i, padł, i to jeszcze, jeszcze druga osoba nie żyje, to tylko mógł być Kezman i Twin. Nikt inny.
A, ale...
Ale ja, mówi, ja mówiłam, ja
Komo...
Ej, ale na, na planecie nie można najpierw drzwi pozamykać, a potem włączyć
mówiłam, że Kezman nie słuchał.
Nie,
Nie można.
reaktor.
nie, nie.
I dobrze, że to przegraliśmy, bo my nie wytrzymał chyba, kurwa.
Nie, najpierw drzwi, najpierw drzwi, potem...
Jak komedia gadała, pierdoliła bez... To komedia pierdoliła tym samym.
No to ja tak robiłem i nie mogłem potem włączyć reaktora.
Trzy minuty, myślałem, że nie wytrzymam.
O, <laughs> kurwa, niesamowite.
Ej.
Ale, ale mnie nosiło, ale mnie nosiło, tak...
Komodyja, komodyja.
Właśnie, ej, na planecie
Ja tak, tak, tak... Tak pa, palce zaciskałem na maksa, żeby wytrzymać.
na, na Polusie można najpierw drzwi pozamykać, a potem ten.
Erotyk!
Przepraszam za to, że tylko się zdenerwowałam.
Kezman, Kezman, szkoda, że my nie zrobiliśmy reaktora na samym końcu, nie? Od razu.
Tak, tak, znaczy ja w ogóle myślałem, że można, ale drzwi zamknąłem i wtedy nie można. I mi się
E
No.
wydawało, że...
erotyk, komedia <laughs> i shini.
Bo dwa razy, dwa razy próbuję, dwa razy <laughs> próbuję wytłumaczyć, że Kezman te światła skręcił, no
Co to kurwa
Dobra, komedy komedia tam.
niesamowicie, tak? A na mnie naskakują. No i ja zacznę krzyczeć w końcu. Ja nie chcę krzyczeć, jestem zmęczona.
Komodyja. Jak, jak ten, komoda.
A, bo na Polusie można tak robić z drzwiami, bo można tam ręcznie otworzyć. Eee.
Ja jestem baran z komodą. Tak.
Dobra, ostatnia mapka i na, na tego, na Polusie zagrałem, co?
Dobra, startuję.
Polus fajna.
Ta, ta. Spoko. Nie, ten Polus zmylił, bo ja na tej mapie prawie nigdy nie jestem impem, nie?
Ja tam grałam raz tylko.
Nie wiedziałem, że to działa.
Nie, nie wytrzymam, nie. Komodyja, shini.
Nie wiem.
A my to dwie same, te same pary, nie, Kezman?
Tak.
Nie komedyję odpierdalam, naprawdę. Chociaż nie wiem, czy komedyję warto odpierdolić.
Idzie burza.
Przecież jest cały czas.
To jest moja ulubiona taktyczka.
Okej. Już mówię, gdzie znalazłam ciało. Ach, ciało znalazłam w nawigacji. Widziałam wcześniej komedię, ale ona jest czysta, bo była w O dwa robiła i ona zeszła od razu do elektryka, żeby naprawić. No ja poszłam od razu na, do nawigacji i ktoś jeszcze y, obok nas przebiegał komedię tam jakoś wcześniej. Widziałaś kogoś, żeby ktoś po prawej stronie wchodził?
Znaczy ja na samym początku ja byłem, ale potem wróciłem do kafeterii, jak zgasło światło i Fizowaty tam wbiegał, tak tylko dodam, tak mi się wydaje.
Ja widziałam,
Okej, no to Fizowaty i Kezman tak w sumie jesteście we dwójkę.
ja widziałam na górze, ja widziałam na
No ja
Kto ze mną był w
górze,
byłem na asteroidach.
elektryku?
ja widziałam na asteroidach e, erotika z Kezmanem.
No bo widziałaś mnie, prawda?
Tak, widziałam ciebie na górze na asteroidach.
No. Dobrze, to do Kezmana najpierw zapytamy się.
był erotic Kezman.
Co robiłeś, Kezman?
No tak. A ja najpierw zrobiłem, wszedłem, miałem dwie, dwa zadanka. Jedno upload plików na samej górze, to pod nad meteorytami i potem y, meteoryty same, no i...
Mhm. Mhm. No to nie, nie pytam się o to co wcześniej, bo ogólnie widziałam, widziałam, że ktoś schodzi w dół w prawo.
A, to ja nie zbiegłem w dół, ja nie zbiegłem w dół.
Ale byłeś, ale no robiłeś te taski, to musiałeś potem jakby zejść, nie?
Nie, potem pobiegłem w lewo, wrócić do kafeterii, zobaczyć, czy nikt nikogo nie zabił na respie.
Nie? A czy ktoś to potwierdzi? Jeżeli ktoś tego nie potwierdzi, to...
Fizowatego mijałem i potem on pobiegł w prawo.
Tak, ja widziałem.
No.
Ale ty, ty nie robiłeś...
Jak, ja w prawo nie biegłem.
Ty nie robiłeś uploadu pierwszego, robiłeś, pobiegłeś od razu na
A to nie wiem, już światło chyba zgasło.
No to jednak to nie, nie widziałeś go jednak.
meteory. Nie, nie.
Jak nie robiłem? Robiłem upload.
Hmm.
Robiłeś meteory z erotikiem, od razu pobiegłeś oboje na meteory.
Nie, najpierw od razu, ty może najpierw byłaś na górze na zadaniach.
Tak. Tak. Tak.
No dobra. No i tak, a ja od razu bie- pobiegłem w prawo ten pokój i nad meteorytami jest upload pierwszy. I tam mam, zrobiłem najpierw zadanie i potem biegłem meteoryty.
Dobra, mamy trzydzieści sekund. Remek, gdzie jesteś?
Na lewą stronę pobiegłem statku.
Ktoś
Kto jest ze mną w elektryku teraz?
Prawie.
Sorry.
Ktoś tam biegł, Remek?
Nie mam pojęcia. Ja teraz wybiegam na początku rundy z bomby.
Dobra.
Kto jest w elektryku teraz?
Sarko, gdzie jesteś?
Ja jestem w elektryku.
Dobra, to jestem z Sarko w elektryku.
No dobra, to jest Fizowaty albo ten, albo Remek, e, albo Kezman, sorry.
Nie no, co znowu ja? Ja- Ja na początku robiłem...
Jezu, skip,
Nie,
skip, Nie no, to jest skip, to jest skip.
co ty robisz?
Tylko no jest suspicious są.
Czemu nie Shini komedyja? Shini komedyja
Albo one, no tak, albo one, no.
Dziwne, bo w takim razie w, w elektryku są cztery osoby, bo ja też jestem.
No.
Ja dopiero dobiegałem i drzwi są zamknięte.
Alan i ja wziąłem Alana.
Tak.
Remek za mało mówi, imo? No po, po chuj ma mówić, jak się sami oskarżają. On komedyja Shani przegadali cały czas. Dobra, pójdę sobie na lewo, że każdy wiedział.
O kurwa, ile to jest osób.
Ciało jest przy wyjściu z nawigacji. Biegłem za Alanem w dół.
Okej. Okay.
I za mną biegły dwie osoby, jakieś minąłem.
Od razu mogę powiedzieć, na pewno nie Alan, bo Alan, z Alanem byłam calusieńki czas. Dosłownie za rączki się trzymaliśmy.
Ja widzę komedyję, dosłownie teraz chyba, nie wiem, to jest nawigacja?
I- No, przy, przy samym wyjściu z nawigacji.
Nie, nie nawigacja, to jest e, ta od radio, od radio, to jest radio.
Gdzie mnie widzisz?
Radio, radio.
Ogólnie Shini to ja ostatnio biegłem właśnie z dołu, ta, tam do drugiego O dwa naprawy.
Radio to jest pokój. Nie, nie, czekaj, radio to jest pokój.
O, to jest ten od radia, jak on się nazywa?
Ja teraz Kezmana chyba minąłem, jak
Czekaj, mapkę obczaję.
Nie, ja, ja chcę, ja chcę się dowiedzieć, w jakim pokoju mnie
biegł w dół.
Co?
Remek właśnie widział. Nie czekaj.
Już, czekaj, to się nazywa Communication, no radio.
Pat.
Okej.
Jak mnie miałeś?
A kto jest ze mną?
Jak biegłeś w dół z nawigacji.
Nie wydaje mi się.
A gdzie byłeś?
Teraz jestem po lewej stronie statku.
Gdzie?
Gdzie? Na górze.
Gdzie? Dokładnie.
Górny silnik. Słucham? Nie.
Nie słychać cię, nie słychać cię, Twin.
Nie, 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 okej, okej, nic nie powiedziałem.
Nie słychać cię, Twin.
Ale ja chciałam powiedzieć, że Kezman w poprzedniej rundzie był już podejrzany, bo z Erotikiem robił meteory.
No ale mnie tam nie ma w ogóle. I
Mnie przed chwilą dwie osoby minęły. Jak biegłem za Alanem w dół,
nie wiem, i teraz
Mi się
zawróciłem się.
z Twinem też długo byłem.
wydaje, że Kezman był, bo mi się wydaje, że był zielony, a Erotyk nie żyje.
Z Twinem też teraz długo byłem. Twin, potwierdzisz to?
Co?
Że długo z tobą byłem? Ty czekałeś teraz przy elektryku i czekałeś, aż ktoś to wyłączy. Znaczy nie teraz, dawno temu.
No, ja sobie biegałem, znaczy zrobiłem misję w elektryku i sobie biegałem.
Dobra, mamy czterdzieści sekund, zero i swój info. Fizowaty, gdzie jesteś teraz dokładnie?
Ja teraz jestem w Medbayu, wracam z O dwa górnego, który tam spotkałem chyba z pięć osób szło naprawić to, więc ja sobie to poszłem do góry. W razie czy...
Pięć to za dużo.
O, Twin, i jeszcze widziałeś, jak naprawiałem
Nie, nie, tam była
Bo
ten.
Shini, tam było jeszcze kilka osób, które tam się spotkały.
Reaktor dolny.
pięć to za dużo, bo ja byłem z kimś w...
Kto biegł za Remkiem nad, przy Shieldsach teraz?
Nie wiem, jest, ale ty, Alan, wiesz, że mi się za rączki trzymali.
Dobrze, kto za Remkiem biegł przed chwilą?
Ja jestem pewny, że Kezman biegł i minąłem go kurwa w tej nawigacji.
Remek, kto był za tobą?
Nie, nie, nie.
Nie wiem, ale tam Patmas przebiegał do góry, a to nie wiem, kto był drugi. Ale mi w ogóle totalnie Kezman śmierdzi, bo mnie, mnie wkur...
Nie wiem, dla mnie to jest skip.
Na pewno?
To jest skip, a wydaje mi się, że Remek jest ten trochę.
Ja jestem pewny, że to Kezman.
Bo był za nami Remek, przy, przypuszczam, że zajebał i pobiegł w dół do Shieldsów.
Też tak czuję. Mało mówi.
Kurwa. Chłopy mnie o nic nie pytają. Nie trzeba mówić więcej niż się powinno. Jak się jest to winnym. Nie no, za szybko, kurwa. Za szybko to jest kliknięte. Zwykle mówisz więcej, ale wy, wy nie rozumiecie, jak to jest mówisz więcej. To jest taka kwestia.
Jest taka kwestia, że no i nie chcę mówić więcej w tym momencie. No proste, że nie chcę. Ja jako, jako normalny człowiek też nie mówię jakoś dużo. Ciach.
Boże!
Co się stało? Przecież zreportowałem.
Ty, kurwa!
Zdążyłem zreportować.
Biegłam do guzika, nie zdążyłam guzika wcisnąć.
Tak, tak, już ci...
A coś stało? Zajebałeś kogoś na kamerach?
Tak, nie, ciachnąłem najpierw na lewym dolnym reaktorze i myślałem, że ty zabijesz z górnego.
Reaktor.
To nie,
Mówiłam, że
Pobiegł, Alana zabiłem, pobiegłem od razu na dół i teraz komedyja
Fizowaty strollował gierkę znowu, kurwa, zamiast zobaczyć na dole.
Ale co ja zrobiłem?
No bo wiesz, że jest podejrzany Kezman i Remek, widzisz, że są z nami z reaktorze, zamiast zobaczyć, czy mnie nie zajebał któryś z tyłu i zareportować, to se pobiegłeś,
Ej.
Ja byłem-
kurwa, za ojczyznę do przodu.
My dubla, my dubla, dubla zrobiliśmy.
Ja byłem zrobić tego, reaktor.
Boże.
My dubla zrobiliśmy, my mamy Fizopatego, kurwa. Tam kogo?
Ja
Nie, Patmaza! Patmaza mijamy!
No właśnie, ja mówiłem, dwie osoby minąłem, byłem pewny, że Kezmana.
Fizowaty third imposter, no.
Rozumiecie to, że ja nie zdąży- że jakby-
Byłem pewny, że Kezman jeden, ale drugiego koloru nie pamiętałem.
Dobra.
Jak ja chciałam zreportować.